Czekamy, kochani, na wszystkich spóźnialskich dzisiejszej nocy.
One, two, three. One, two, one, two, three. One, two, one, two, three. One, two, one, two, three. Polish dances are the best from the east side to the west. Don't believe, just take the test. K to the R to the Mister X. Electric basslines keep you coming. Hip hop booming keeps on.
Cześć, znajdujemy się w klubie Deep Energy koło Wodzisławia. Sprawdzimy, jak tutejsi klubowicze potrafią się zabawić. Za konsoletką spotkamy między innymi D J-a Matiusa, który jest już znany tutejszym klubowiczom. Gwiazdą dzisiejszego wieczoru będzie polski duet artystów trance'owych Kalwi and Remi.
Because we are your friends, you'll never be alone again.
Kolega zaproponował dwa tygodnie temu, byliśmy pierwszy raz no, no. I się super bawiliśmy, dlatego tak postanowiliśmy, że na, na następną imprezę też wpadniemy.
Because we are your friends, you'll never be alone again. Well, come on, well, come on, well, come on, well, come on.
Viva la fiesta, viva la noche, viva los D J. I couldn't believe what I was living, so I called my friend Johnny and I said to him, Johnny, la gente está muy loca. What the fuck?
Co mnie skłoniło na, do przybycia na dzisiejszą imprezę? Ogólnie duet Kalwi and Remi, który gra tutaj dzisiaj.
Kolega, co sądzi o duecie Kalwi Remi?
Też liczę na dzisiaj gorącą imprezkę, oni są naprawdę zajebiści.
Chłopaki, no to życzę wam udanej imprezki, a na koniec chcielibyście kogoś pozdrowić?
Klatkę. Klatkę z osiedle Zachód, klatka zawsze i wszędzie.
Ogólnie Jędrzejów cały i osiedle Zachód jak najbardziej.
La gente está muy loca. What the fuck?
Chciałbym pozdrowić tutaj wszystkich znajomych, oczywiście D J-a, bo D J jest tutaj dobry, dobrą imprezę gra, jest fajnie.
Słyszałeś, że tu zagra duet Kalwi Remi?
Tak, słyszałem.
No i lubisz ich? Na co dzień ich słuchasz?
Tak.
Fajnie. Chciałbyś kogoś na koniec pozdrowić?
Y, moją dziewczynę Ewelinę, no i y, moich znajomych.
Czy słuchajcie, co was skłoniło do przybycia na dzisiejszą imprezę?
Y, Mnie skłoniła koleżanka, ponieważ przybywamy tutaj co tydzień, jest, są bardzo fajne imprezy. Y, Pozdrawiam koleżankę oczywiście i kolegów, którzy siedzą przy tamtym stoliku.
Pozdrawiamy kolegów, a koleżanka kogo by chciała pozdrowić?
No, ja dołączam do kolegi, <laughs> bo to również moi koledzy.
Gwiazdami dzisiejszej nocy Kalwi and Remi, remikserzy, producenci, Polska scena klubowa.
A ja mam iść do pana czy do kamery? Jak to mówi słynna pani Basia? Chciałem pozdrowić Kasię, moją dziewczynę.
A ja mamę!
Bring it on, baby, all your friends, you the shit, and I love that body. Body. You wanna ball explicit, I swear you're good, I won't tell nobody. Body. You got a B F F, I wanna see that girl, it's all women invited. Body. Hairdos and nails, that Louis Chanel, all up in the party. Presidents in my wallet, no rules, I'm bout it. Blow the whistle for the hottest. I got it. Shorty is.
A wraz ze mną znajduje się rezydent klubu Deep Energy, D J Matius. Matius, jak się dzisiaj czujesz?
E, Witam serdecznie wszystkich. No jak się dzisiaj czuję? No frekwencja dopisała, dużo ludzi, fajna impreza e, i exclusive resident, gdyż ja nie gram tutaj co, co weekend, tylko raz na jakiś czas nakręcam właśnie koniunkturę w tym miejscu.
Supportowałeś dzisiaj dwóch sławnych D J polskich, Kalwi Remi. Jak sobie z tym poradziłeś?
E, Jak sobie z tym poradziłem, to nie jest żaden problem. Chłopaki, znamy się już kupę lat, e, gdyż e, również graliśmy nie w jednym klubie. E, A jak sobie poradzić, no to to widać e, będzie na filmiku. Dużo ludzi, fajnie się bawili.
Po prostu rozpoczęcie wakacji.
A klubowicze?
A klubowicze tak jak wszędzie, a tutaj są najlepsi. Świętokrzyskie króluje.
Słuchaj, a jak jest twoją dyskografią, biografią? Możesz nam cokolwiek o sobie powiedzieć? Zagrałeś już na jakiejś dużej imprezie w Polsce?
E, tak, zdarzyło się zagrać na Ultra Ein. Była to impreza organizowana w Radomsku, dość duży plener, gdzie bardzo serdecznie pozdrawiam organizatorów. Również w tym e, roku jest ta impreza organizowana, więc gorąco i serdecznie zapraszamy. E, co mogę o sobie powiedzieć? Zdarzyło się już z gwiazdami z zagranicy grać, e, takimi jak Mark Van Linden, e, Armin van Buuren, Ida Corr, Denzel i wieloma, wieloma innymi.
Marcinie, ty jesteś świeżo po imprezie, widzę, że jesteś bardzo zmachany. Nie zatrzymuję cię dłużej. D J Matius, czy chciałbyś kogoś pozdrowić?
To znaczy, powiem tylko tyle, mi jeszcze została godzina grania, a na pewno chcę pozdrowić klubowiczów, którzy dotarli właśnie na tą imprezę, tych, którzy nas będą oglądać, tych, którzy się wybierają w to miejsce, bo tu naprawdę są świetne imprezy, a w szczególności księżniczkę Ninę.
Dziękujemy ślicznie, pozdrawiam D J Matius. A wraz ze mną znajduje się właściciel klubu Deep Energy, Leszek Więcławek. Leszku, skąd idea powstania klubu Deep, Deep Energy?
Idea powstała w wyniku dużego zainteresowania wśród lokalnej i nie tylko lokalnej młodzieży. Jest takie zapotrzebowanie po prostu na, w tym terenie na taki klub. Lokal powstał dwa i pół roku temu, a w tym roku od świąt Bożego, od świąt Wielkanocnych, przepraszam, powstał klub Deep Energy. No i ruszyliśmy od świąt Wielkanocnych.
Może Deep Energy zagwarantować klubowiczom?
Bardzo duża sala, potężne nagłośnienie, ładna sala, bardzo dobra akustyka, dwa duże bary, pełne zaopatrzenie, alkohole, napoje, żywność.
Za tydzień zbliżają się wakacje. Jakie plany dla przyszłych klubowiczów, e, ma klub Deep Energy?
Powiem tak, plany są bardzo ambitne i to taka niespodzianka dla wszystkich. Od środy, kiedy w środę jest zakończenie roku szkolnego, każda środa wakacji będzie grana. Także w każdą środę na wieczór będzie impreza, będzie dyskoteka, będzie oprócz sobót, które są pewne, dodatkowo przez wakacje będą środy.
Na letnich imprezach znajdą się jacyś sławni zaproszeni goście?
Co tydzień.
Kłaniam się nisko. D J Matiusz Częstochowa. Dobry wieczór jeszcze raz.
What's going on? And I said, hey, yeah, hey, yeah, yeah. I said, hey, what's going on? And I said, hey, yeah, hey, yeah, yeah. I said, hey, what's going on?
Jak słychać w tle, impreza w klubie Deep Energy w Kowalowie Dolnym koło Wodzisławia jeszcze trwa. My ze swej strony się już żegnamy i zapraszamy bardzo serdecznie do klubu Deep Energy w sobotę na kolejną imprezę i wszyscy razem zapraszamy!